Ja jestem 18, ale raz nie byłam. No to tak może już nawet ten 20 raz się piecze pierniki. Też nowych, młodszych. No, troszkę się to grono zmieniło, ale my stare weteranki jesteśmy zawsze. Ja taką tradycyjną. Ja na przykład powiem o sobie, nie lubię za bardzo tych wszystkich takich kolorowych. Ja tradycyjnie czekoladę topię albo cukier puder i tylko albo kokosem, albo jakimś czekoladowym tym. No nie lubię tych o 1000 może, nie róża, gdzieś 1000 pierników. Ile 1000?
Powyżej 1000 może.
Powyżej 1000. Naprawdę, bo tak mówię, no te pierwsze się już, te co panie ciasta przyniosły, się już wyrabiają już i pojadą do piekarni. No a my cały czas robimy następne ciasto, także to jest
Taśmowo.
taśmowo, tak. To jest przepis bardzo stary i jest przepisem dobrym, więc zawsze ten sam przepis, staram się z tego przepisu korzystać. W tej chwili przygotowuję sobie, żeby rozpuścić miód, margarynę, ktoś tam może użyć masła czy pół na pół, to już jest i cukier. To rozpuszczamy, roztopimy, a już tam panie potem przygotowują sobie mąkę, przyprawy. Jest to przepis, tak jak mówię, wypróbowany, więc nie należy, ja przynajmniej nie zmieniam czegoś, co jest dobre. O. Powiem tak, no przepisów jest dużo, bo każda pani przynosi swój przepis, swoje pierniki z domu, a my potem tylko robimy już następne. Ale te panie, które przynoszą, też mają indywidualne swoje przepisy, które też są dobre. No, w tym przepisie akurat nie ma może kakao, ale jak są fajne przyprawy ciemne, no to niekoniecznie trzeba dać. Ale jak ktoś lubi ciemne pierniki, no to sobie dołoży jeszcze kakao. No na pewno pierniczki, na pewno makówkę, kompot z suszu. No tradycyjnie. No wiadomo, ryby, barszczyk z uszkami.
Robię te tradycyjne pierniki, ale mam taki też i swój przepis, który się robi, dodaje się dużo bakali. Bakali i wtedy się formuje na taki wałek. Później polewa go się czekoladą cały i kroi na takie plasterki. I to jest taki bakaliowy piernik. Co można znaleźć? Tradycyjnie potrawie makówka, małcka. No i zupa grzybowa, lukier.
Lukier.
Lukier i posypki. Wnuczki lubią tam dekorować i to razem z wnukami. I do jedzenia i na święta.
Piernik taki tradycyjny to jest zarobiony już od pierwszego dnia Adwentu, od niedzieli adwentowej do grudnia, przed 24 grudnia go pieczemy. On dojrzewa po prostu teraz w takiej chłodnej temperaturze, nie? No i później, a takie drobne pierniczki to już mówię, któryś raz pieczemy. <laughs> Znikają jak <laughs> grzyby po deszczu.